W tym przykładzie chcemy znaleźć obraz takiego odcinka w przesunięciu równoległym o wektor P. Zadanie polega na tym, że do końców tego odcinka musimy dokleić wektor P. Dorysujcie sobie taki wektor, jeden wektor i oczywiście jeszcze drugi wektor. O. Na końcach tych wektorów powstaną nam nowe punkty, które stają się wierzchołkami nowego odcinka AB. Czyli tu będzie jeden punkcik, my nazwiemy ten punkcik A', a tutaj będzie drugi punkcik i nazwiemy go B'. Następnie połączmy te dwa punkty takim odcinkiem i gotowe. Tak wygląda ta figura w przesunięciu o wektor P.